To czwarty już gala Prometeusza, Śląskiego Prometeusza. Jest to hołd, jeżeli chodzi o osoby, które wspierają i pomagają na co dzień w instytucjach pomocy i integracji społecznej. A więc w różnych kategoriach został przyznawany pracownika socjalnego, to właśnie tutaj innowatorów, rehabilitantów, pielęgniarek, opiekunów, ale także właśnie po raz pierwszy też i wyróżnialiśmy samorządy. Ona dlatego jest wyjątkowa, dlatego że ci, którzy pomagają i wspierają, oprócz, no można powiedzieć, tej ogromnej empatii, chęci wspierania, gorącego serca, to też się bardzo dużo uczą, bo większość tych zawodów jednak ma, bym powiedziała, takie wymagania, bym powiedziała, formalne, związane z tym, że trzeba zdobyć odpowiedni poziom wykształcenia. Natomiast jeżeli chodzi o ten prestiż zawodu, no widzimy, że z roku na rok on jest po prostu mniejszy, a to z tego powodu, że jako państwo opiekuńcze chyba trochę zapomnieliśmy o tych, którzy pomagają i wspierają. Dlatego myślę, że tego typu inicjatywa, aby no właśnie uhonorować w tym wyjątkowym miejscu, podziękować za trud, za pracę, za ten cały rok, jest dla nas bardzo istotne właśnie jako województwa, tak, żeby zaznaczyć właśnie miejsce i ważność tutaj tych osób.